Słuchajcie, no po takim wspaniałym wprowadzeniu, wstępie i, i tej pieśni prowadzą teraz przerwnika takiego pomiędzy dwoma kazaniami. Słuchajcie, chciałbym, abyśmy, zanim przejdziemy do wieczerzy, którą będziemy wspólnie dzisiaj spożywać na pamiątkę śmierci Pana Jezusa, chciałem, abyś, abyśmy dzisiaj rozważyli kilka fragmentów, które mówią o tym, jak ważna była śmierć Jezusa, jak ważne było to, że On przelał swoją krew. Co mamy dzięki krwi Jezusa? Jeśli notujecie, to sobie będziecie mogli zanotować siedem wersetów wam dzisiaj podam, które to nie są wszystkie, słuchajcie, ale to jest siedem takich, które na dzisiaj wybrałem, które mówią nam o tym, co krew Jezusa dla nas zrobiła. Bo że Jezus przelał swoją krew, to jest, to jest ewidentne, ale co ta krew wytwarza w nas, albo co nam daje osobiście, każdemu z nas. Więc słuchajcie, dzisiaj tak, w, w objawieniu Jana mamy taki fragment w siódmym rozdziale, w który po, powinniśmy rozważać, ale to za tydzień będziemy rozważać cały. Ale w czternastym wersecie są takie słowa. To są ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i wyprali szaty swoje i wybielili je we krwi baranka. Słuchajcie, to jest mowa o świętych wielkiego ucisku. Nie wierzymy w tym kościele, że, że wierzący epoki Kościoła będą w wielkim ucisku. Nie. Wcześniej jest pochwycenie Kościoła, ale ludzie w wielkim ucisku będą się nawracać do Jezusa. I właśnie tu mamy przykład tych ludzi. Ale zobaczcie, co jest ciekawe, to to, że w, na, czy to w epoce przed Kościołem, czyli w Starym Testamencie, czy w, czy w Nowym Przymierzu, w którym my żyjemy, czy w epoce Wielkiego Ucisku, czy w Tysiącletnim Królestwie, ludzie są zawsze zbawiani w ten sam sposób. W jaki? Jak ten werset mówi? Wyprali oni swoje szaty i wybielili je gdzie? We krwi baranka. Nie mają swoje własne czyste szaty swoich dobrych uczynków i sprawiedliwych czynów, tylko wybielili je. Każdy z nich musiał wybielić tą swoją szatę. Gdzie? We krwi baranka. Najlepszy na świecie wybielacz naszych grzechów to jest właśnie, jedyny zresztą wybielacz, który działa na tą krew, to jest właśnie krew baranka. I wychodząc od tego wersetu, przyjrzyjmy się innym wersetom. Teraz będzie tych siedem wersetów. To był ósmy, słuchajcie. Pierwszy list świętego Jana, ten sam Jan, w pierwszym swoim liście, w siódmym wersecie pisze tak o krwi Jezusa.
Jeśli zaś chodzimy w światłości, jak On sam jest w światłości, społeczność mamy z sobą i krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Słyszycie, jaką moc ma krew Jezusa Chrystusa? Od ilu grzechów mnie oczyszcza? O, od wszelkich. Niemożliwe. Wiecie co? No właśnie, dużo ludzi mówi niemożliwe. Dlaczego mówią niemożliwe? Bo nie mieści im się w głowach, że rzeczywiście krew Jezusa Chrystusa może oczyszczać nas na przykład z morderstwa, z cudzołóstwa, z homoseksualizmu i tak dalej, z tych wszystkich grzechów, które my nienawidzimy. Nam się wydaje, że ta krew nie ma mocy. Ale teraz komu bardziej wierzysz? Swoim pomysłom na temat zbawienia i, i w ogóle mocy krwi Chrystusa? Czy wierzysz bardziej Bożemu Słowu, które mówi, że ta krew oczyszcza nas z wszelkiego, z każdego grzechu? Nie ma takiego grzechu, nie wierzę w to, że jest taki grzech, który człowiek wierzący już, narodzony na nowo może popełnić i traci zbawienie. Bo wtedy ten werset brzmiałby zupełnie inaczej. Byłoby: krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas z niektórych grzechów. A co z tymi, w których ludzie długo trwają? Jest w tym wszelkie, czy nie jest wszelkie? Ile, do ilu razy Jezus ci przebacza? Zobaczcie, jak, jak, jak Jezus mówi o przebaczeniu Bożym, a przebaczeniu ludzkim. To do ilu, Panie, czy do siedmiu razy mam aż przebaczać? Do ilu Jezus mu podniósł standard? siedemdziesiąt razy siedem, tak? Dziennie. Boże przebaczenie jest nieograniczone. Jeśli jesteś dzieckiem Bożym, narodzony na nowo z ducha, duchowo jesteś, to krew Jezusa Chrystusa oczyszcza cię od wszelkiego grzechu. Dlatego w tym kościele nie wierzymy w utracalność zbawienia. Nie ma czegoś takiego. Krew Jezusa Chrystusa ma tak wielką moc, że wszelkie grzechy są ci odpuszczone. Świadome, nieświadome. Ludzie takie dziwne rzeczy. Za świadome tak, za nieświadome nie. Za takie tak, za takie nie. Za te wielkie tak, za te małe nie. To są ludzkie, religijne pomysły na zbawienie. Jak ja czytam Boże Słowo, to krew Jezusa Chrystusa, Jego dzieło na krzyżu ma taką moc, że każdy, kto do Niego przyjmie, przyjdzie w pokorze, przyjmie Jezusa i to zbawienie do swojego serca, to ma życie wieczne. Nie ma już żadnego grzechu, który mógłby go oddzielić od, od zbawienia, od życia wie, na wieki z Bogiem. Bo krew Jezusa Chrystusa, jak tu jest powiedziane, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. I przeczytam dzisiaj trochę kawałek dalej, żebyście to wyraźnie usłyszeli. Jeśli mówimy, że grzechu nie mamy, sami siebie zwodzimy.
O, ja, ja nie grzeszę dzisiaj. Jeśli mówisz, że grzechu nie mamy, sam siebie zwodzisz i prawdy w nas nie ma. Okłamujesz sam siebie. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, czyli przyznajemy się do winy, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Bo jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, to co? Kłamcę z Niego robimy i nie ma w nas słowa Jego. Jeśli twierdzisz, że nie grzeszysz, nie zgrzeszyłeś i nie grzeszysz, to z Boga robisz kłamcę, bo Bóg mówi, że wszyscy zgrzeszyli. I wszyscy grzeszą. Uważaj na stwierdzenie, że, dzisiaj nie, że ja dzisiaj nie grzeszę. Jeśli grzeszymy, wyznajemy. I to jest, to jest piękne, słuchajcie, bo nawet następny werset mówi tak: dzieci moje, to wam piszę, abyście nie grzeszyli. Czyli to nie jest zachęta do tego, żebyście grzeszyli, ale, a jeśli by kto zgrzeszył, mamy dzisiaj orędownika u Ojca, Jezusa Chrystusa, który jest sprawiedliwy. On ci jest ubłaganiem za grzechy nasze, a nie tylko za nasze, lecz i za grzechy całego świata. Widzicie to? Jestem oczyszczony z wszelkiego grzechu, bo krew Jezusa Chrystusa ma taką moc. Kiedykolwiek zgrzeszę, przychodzę, mówię: Ojcze, znowu zgrzeszyłem, wybacz. Krew Jezusa Chrystusa oczyszcza mnie od wszelkiego grzechu. A co jeśli nie wyznam? Krew Jezusa Chrystusa oczyszcza cię od wszelkiego grzechu. Rozumiesz to? Od wszelkiego grzechu. Więc tutaj jest pierwsza rzecz. Pierwszy Jana jeden siedem, tak? Rzymian trzy dwadzieścia pięć, słuchajcie, list Pawła teraz, czyli to była opinia Jana na temat krwi Jezusa. Teraz Paweł, co pisze a Paweł w liście do Rzymian? trzy dwadzieścia pięć mówi tak. Przeczytam od dwadzieścia trzy może. Gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. I są usprawiedliwieni darmo <clears throat> z łaski Jego przez odkupienie w Chrystusie Jezusie, którego Bóg ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną przez wiarę. Powtarzam, skuteczną przez wiarę. To jest bardzo ważne stwierdzenie. Dlaczego to jest ważne, że jest skuteczna przez wiarę? Bo krew Jezusa Chrystusa przelała się za, jak mieliśmy w, w pierwszym Jana, nie tylko za nasze grzechy, za grzechy dzieci Bożych, ale i za grzechy całego świata. Ale to nie oznacza, że wszyscy są, że wszyscy będą w niebie. Skąd o tym wiem? Bo słuchajcie, tu jest wyraźnie powiedziane, Rzymian trzy, dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Bóg, którego Bóg, czyli Jezusa, ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną przez wiarę.
To działa w życiu każdego, kto uwierzy. <clears throat> Jezus chce, aby każdy był człowiek zbawiony. Ofiara została złożona za każdego, ale w niebie nie będzie każdy. Skuteczne to jest tylko, gdy uwierzyłeś. W niebie będą tylko ci, którzy uwierzyli. I nie uwierzyli, że jest Bóg, tylko uwierzyli, że Jezus Chrystus dwa tysiące lat temu na Golgocie dokonał pełną zapłatę dla mojego zbawienia. Jego przelana krew, jak tu jest powiedziane, złożył ofiarę przebłagalną, czyli ofiara, przebłaganie za nasze grzechy zostały już zapłacone. Ofiara została złożona. Ta doskonała ofiara oczyszcza cię od wszelkiego grzechu. Ta doskonała ofiara czyni ciebie dzisiaj dzieckiem Bożym, świętym, doskonałym. Ale to jest czynne tylko przez wiarę. Pamiętajcie o tym. Rzymian pięć dziewięć, czyli obróćmy kartkę dalej. Co jeszcze krew Jezusa Chrystusa dokonała? Tym bardziej więc teraz, może od ósmego, pięć osiem, bo to jest mój ulubiony werset. Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Czyli nie wtedy, jak byłem dobry? No nie, kiedy byłeś grzesznikiem, Chrystus za ciebie umarł. Tym bardziej więc teraz, usprawiedliwieni krwią Jego, będziemy przez Niego zachowani od gniewu. Widzisz, co krew Jezusa dokonała? Jesteś usprawiedliwiony. Dlaczego Bóg dzisiaj, patrząc na ciebie, może, może powiedzieć, że jesteś sprawiedliwy? Dlaczego Biblia nazywa dzieci Boże sprawiedliwymi? Czy dlatego, że nie grzeszą? Nie popełniają błędów? Nie podejmują głupich decyzji? Nie. Dlatego, że krew Jezusa Chrystusa usprawiedliwia cię. Krew Jezusa Chrystusa ma moc cię usprawiedliwić. Jedynie dlatego Bóg może powiedzieć o tobie, jesteś sprawiedliwy. Nie szukaj swojej ludzkiej sprawiedliwości, ale przyjm Bożą sprawiedliwość. Bożą sprawiedliwość, którą Bóg osądził twój każdy grzech, umieszczając go na Jezusie Chrystusie. I krew Jego ma taką moc, że ty, grzesznik, stajesz się sprawiedliwy dzięki tej krwi. Usprawiedliwia, zachowuje od grzechu. Słuchajcie, kolejny werset. Może zaczniemy od Efezjan jeden siedem. Efezjan jeden siedem mówi tak.
Co robi krew? W nim mamy odkupienie przez krew Jego, oczyszczenie grzechu według bogactwa łaski Jego, której hojnie nam udzielił w postaci wszelkiej mądrości i roztropności. W nim, w Chrystusie, w umiłowanym, mamy odkupienie przez krew Jego. Słuchajcie, żeby, żeby to odkupienie stało się moim, muszę być w Chrystusie. W Chrystusie, w umiłowanym masz odkupienie z każdego twojego grzechu. Co, taki werset, pamiętacie, był taki, że, że yy, Bóg wymazał list dłużny. Tak? Był taki list. Szatan przyszedł do Boga z takim listem, gdzie wszystkie twoje grzechy były wymienione. Jest powiedziane, że co? Z powodu krwi Chrystusa, która cię odkupiła, ta lista została przedarta i wyrzucona. Nic nie ma, co może cię oddzielić od Boga. Wszystko zostało usunięte. Bo krew Jezusa Chrystusa dokonała odkupienia. I to nie jest jedyny fragment, który mówi o tym odkupieniu. Słuchajcie, parę kartek dalej, Kolosan jeden dwanaście. Kolosan jeden dwanaście, apostoł Paweł pisze tak. Dziękując Ojcu, który was zdolnymi uczynił do uczestniczenia w dziedzictwie świętych światłości. Czekajcie, coś nie tak. Kolosan jeden dwanaście. A, to było... Dobra. <laughs> A, czternaście. Który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swego umiłowanego, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. W Chrystusie mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. Nie każdy człowiek na świecie ma odkupienie, tylko w Chrystusie mamy odkupienie, odpuszczenie. Musimy być w Chrystusie, aby to wszystko, co Jezus dokonał, stało się czynne w naszym życiu. Żeby to zadziałało, żeby to odkupienie zadziałało, żeby odpuszczenie grzechów zadziałało, żeby usprawiedliwienie zadziałało, żeby przebłaganie za grzechy stało się skuteczne. Musi być to powiązane z naszą wiarą. I jeszcze pierwszy Piotra, pierwszy list Piotra, pierwszy rozdział też, od osiemnastego. A my, będąc z Nim na świętej górze, usłyszeliśmy ten głos, który pochodził z nieba.
O, przepraszam, to jest drugi Piotra. <laughs> Tak widzę, że coś mi nie pasuje. To nie to. Pierwszy, pierwszy Piotra jeden, osiemnaście. Wiedząc, że nie rzeczami znikomymi, srebrem albo złotem zostaliście wykupieni z marnego postępowania waszego przez ojców wam przekazanego, lecz drogą krwią Chrystusa, jako baranka niewinnego i nieskalanego. Słyszycie to? Nie złotem. To jest bardzo ważne, bo niestety są ludzie, którzy próbują kasą się odkupić, zapłacić za swoje grzechy. Kasą, bogactwem, jakimiś tam, wiecie, na jakąś religię coś dają i wydaje im się, że to ich odkupi. To nie ma żadnej wartości, bo zapłatą za grzech jest śmierć, jest przelana krew. I ta krew się przelała, słuchajcie. Ta ofiara się dokonała. Zostaliśmy wykupieni drogocenną krwią Chrystusa, jako baranka niewinnego i nieskalanego. Wprawdzie był on na to przeznaczony przed założeniem świata, ale objawiony został dopiero w czasach ostatnich ze względu na was. Te czasy ostatnie dwa tysiące lat temu się zaczęły, słuchajcie. Jezus się objawił, przelał swoją krew i dokonał twojego odkupienia. To jest krew, która odkupia cię i oczyszcza, i uświęca. I ostatni werset, który na dzisiaj przygotowałem, to jest w liście do Hebrajczyków, dziewiąty rozdział, czternasty werset. <clears throat> O ileż bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego ofiarował samego siebie bez skazy Bogu, oczyści sumienia nasze od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. Krew Jezusa Chrystusa, to jest ciekawe, oczyszcza nasze sumienia od martwych uczynków. Czym są martwe uczynki, od, od których krew Jezusa Chrystusa mnie oczyszcza? Jak myślicie? Dokładnie. Wszystkie nasze religijne wysiłki, którymi próbujemy sobie zaskarbić przychylność Boga. To są martwe uczynki. Dlaczego? Bo tylko krew Chrystusa. To, czego potrzebujesz w swoim życiu, żeby być zbawionym. To, czego potrzebujesz, by mieć życie wieczne. To, czego potrzebujesz, żeby nie bać się śmierci. Potrzebujesz krwi Jezusa Chrystusa, która się za ciebie przelała. Która działa w twoim życiu, gdy uwierzyłeś.
Gdy wierzysz, że Jezus jest twoim Panem i Zbawicielem, gdy stałeś się dzieckiem Bożym, ta krew działa w twoim życiu. Tu i teraz, dzisiaj, słuchajcie, działa w naszym życiu. Krew Jezusa Chrystusa oczyszcza z grzechu, dokonała przebłagania pełnego za ciebie, skutecznego przez wiarę, usprawiedliwia, zachowuje nas od grzechu, odkupuje, oczyszcza sumienie od martwych uczynków. I to pamiętajcie, to nie są jeszcze wszystkie rzeczy, które tak, o, o której, które, które Biblia opisuje, że krew Jezusa Chrystusa dokonała. Jesteś dzisiaj święty, wiesz o tym? Bo uświęcony krwią Jezusa Chrystusa. No? Pomódlmy się. Panie, ja dziękuję Ci, że ta ofiara z krwi Jezusa Chrystusa złożona raz na zawsze, jak w liście do Hebrajczyków mamy kilka razy, no ponad sześć razy chyba powiedziane, że raz na zawsze ta ofiara została złożona i jest, i ma moc, i działa, i zbawia ludzi ze wszystkich epok. Słuchajcie, to jest piękne wiedzieć, że każdy, każdy człowiek na przestrzeni całej historii Ziemi przez wiarę w Jezusa Chrystusa może wybielić swoją zbrudzoną szatę, zbrudzoną od grzechów szatę we krwi baranka. Każdy człowiek mógł z tego skorzystać i będzie mógł jeszcze skorzystać w przyszłości. Dzięki Ci, Panie, za tą drogocenną krew. Chcemy Cię uwielbić i uczcić dzisiaj, uczestnicząc, uczestnicząc w wieczerzy, którą Ty ustanowiłeś, na pamiątkę Twojej śmierci, na pamiątkę Twojej przelanej krwi. Chcemy uwielbić Cię, Panie, bo oczekujemy Twego przyjścia w chwale po nas. Dlatego odbierz od nas, Panie, dziękczynienie, wdzięczność za Twoje cudowne zbawienie. A jeśli jest tu dzisiaj ktoś, kto jeszcze nie skorzystał z tej krwi, kto jeszcze nie pozwolił tej krwi działać w swoim ży- w swoim życiu, to chcę Ci powiedzieć dobrą nowinę. Dzisiaj jest dzień łaski i dzisiaj jest dzień zbawienia. Dzisiaj możesz z tego skorzystać. Przyjmując krew Jezusa Chrystusa, przyjmujesz tak naprawdę nowe życie i wieczne życie. Życie bez początku i końca. Życie, które mamy z Bogiem na zawsze. Dzięki krwi Jezusa Chrystusa. Dzięki Jego ofierze, śmierci za nas. Jemu niech będzie za to chwała na wieki. Więc jeśli chcesz, uwierz dzisiaj. Uczyń Jezusa swoim Zbawicielem. Niech ta krew działa w twoim życiu. Amen. <clears throat> Poproszę teraz może Tomka, Norberta, żeby przynieśli dla nas chleb i i sok winorośli na pamiątkę ciała i krwi Pana Jezusa. I tutaj wrócimy do tego fragmentu, który dzisiaj już Tymon zacytował z pierwszego Koryntian. To jest, słuchajcie, to jest główna wzmianka na temat wieczerzy. Nie dajcie sobie wmówić, że są inne jakieś interpretacje. Paweł, pisząc do Kościoła, mówi bardzo wyraźnie te słowa. <clears throat> Apostoł Paweł pisze tak. Albowiem ja przejąłem od Pana to, to co wam przekazałem, że Pan je tej nocy, że Pan Jezus tej nocy, który, której był wydany, wziął chleb, a podziękowawszy złamał i rzekł: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje za was wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Jeśli macie ten chleb, spożyjcie teraz na pamiątkę. Słuchajcie, to czyńcie na moją pamiątkę. Jezus nie dokonał tutaj, słuchajcie, żadnej przemiany, przeistoczenia, tak jak niektórzy twierdzą. Dlaczego? Bo Jezus w swoim ciele jeszcze stoi tutaj. Jezus połamał ten chleb, mówi, czyńcie to na moją pamiątkę, bo ja za chwilę umrę. Złożę tą doskonałą ofiarę. To jest pamiątka Jego śmierci. Więc możecie już spożyć ten, ten chleb, jeśli macie. Podobnie i kielich po wieczerzy, mówiąc, słuchajcie, wieczerza paschalna się skończyła. Żebyśmy też nie mylili, że wieczerza, którą Jezus ustanowił, to jest wieczerza paschalna. To jest po wieczerzy. Jezus bierze kielich. Tak? Podobnie i kielich po wieczerzy, mówiąc, ten kielich, po, ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej. To czyńcie, ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją. Uczyńcie to na pamiątkę Jezusa. Na pamiątkę krwi Jego. I skąd wiem, że znowu nie dokonał tu żadnego przeistoczenia? Jezus w ciele i krwi stoi. Mówi o tym. I wiecie co? Paweł dobrze to zrozumiał, bo całą tą wypowiedź podsumowuje tak. Robimy to na pamiątkę śmierci krzyżowej Jezusa Chrystusa. Tam przelała się Jego krew. W czasie biczowania od ogrodu Getsemane już się krew Jezusa leje, słuchajcie, z naszego powodu. A Paweł podsumowuje tą całą swoją wypowiedź bardzo prosto. Albowiem ilekroć ten chleb, czy co, dokonał jakiejś przemiany? Nie. Ten chleb A z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie. Widzicie, co Jezus ustanawia? Tak? Nie ustanowił żadnego sakramentu. Wskazuje tylko tą wieczerzą na tylko, aż na swoją śmierć, na tą krew, która ma się przelać, na to ciało, które ma być przebite z powodu naszego grzechu. Na to Jezus wskazuje. Tam mamy się koncentrować. Więc pozwólcie, że ja spożyję, tak, <laughs> do końca z tego chleba i, i skorzystam z krwi Pana Jezusa. Na pamiątkę tutaj mamy owoc winorośli, bo w ten sposób zwiastujemy śmierć Pańską, aż przyjdzie. Aż do pochwycenia. Przy każdej wieczerzy wskazujemy, dzięki czemu jesteśmy zbawieni. Ofiara Jezusa Chrystusa. I zakończę może takimi słowami, które rozmyślałem, bo zauważyłem gdzieś taki plakat. W tym znaku jest zbawienie. Widzieliście gdzieś taki plakat? Jest krzyż oczywiście. W tym znaku jest zbawienie. A ja uważam, że w tym znaku nie ma zbawienia. Ten znak to występował, wiecie, rycerze maltańscy mieli krzyż na swoich szatach, nic to nie oznaczało. Krzyżowcy mieli ten, ten znak na swoich, na swoich białych płaszczach w czarne krzyże. To też nic nie znaczyło. W tym znaku nie ma zbawienia. Wiecie, skąd o tym wiem? Bo Biblia mówi, że w Jezusie jest zbawienie. To jest narzędzie Jego śmierci, które nikogo nie zbawia. To ofiara, która została na nim złożona, zbawia. Widzicie szatański podstęp? O, znak, znak krzyża zbawia. O, tak, już robimy. I już czary mary zadziałało. Nie. Znak krzyża nie działa. Ofiara Jezusa Chrystusa, przelana krew za ciebie działa. Widzicie tą różnicę drobną? Tak? Na co chcę wam wskazać uwagę? Nie znak krzyża kogokolwiek zbawi. Bo ktoś się przeżegnał przed śmiercią, to jest przeżegnał, to już jest zbawiony. Nie. Jezus Chrystus ma być w twoim sercu. Wtedy jesteś zbawiony. Możesz narodzić się w osta- na, duchowo, być zbawiony w ostatniej chwili swojego życia. To może się tak zdarzyć, jeśli Bóg da ci taką łaskę. Ale to śmierć Jezusa Chrystusa zbawia. I dlatego, uczestnicząc w wieczerzy, wyznajemy całemu światu, że ta śmierć mnie zbawiła.
Jeśli wiesz, że Jezus jest w twoim sercu, uczestnicząc w wieczerzy, właśnie taki sygnał wysyłasz. Ta krew stała się czynna w moim życiu. Jestem dzisiaj dzieckiem Bożym, świętym, sprawiedliwym, doskonałym dzięki krwi Chrystusa, który, którego krew mnie oczyściła, dlatego jestem doskonały. Pomódlmy się. Panie, dzięki Ci za to wszystko, co dla nas zgotowałeś, za to cudowne zbawienie, za ten plan zbawienia, który był, był już w Twojej głowie, zanim świat stworzyłeś, zanim ludzie zgrzeszyli. Ty już miałeś Jezusa jako przygotowanego, jako baranka Bożego, żeby za nas umarł, żeby nas ocalił, żeby nas zbawił. Dzięki Ci, Panie, za Twoje cudowne zbawienie, że wystarczy uwierzyć, zaufać Jezusowi i mamy życie wieczne. Kto ma Jezusa, ma życie wieczne. Kto nie ma Jezusa, nie ma życia wiecznego. To jest takie proste. Miej Jezusa, żyj i niech krew baranka oczyszcza cię, wybiela twoje brudne szaty. Amen.